Lamer z tej strony. Kolejny odcinek Ekstraklasy sezonu zeszłego. Zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj upolować jakiegoś Murawskiego. Już chyba będzie taki wewnętrzny żart, że będę w każdym odcinku szukał Murawskiego. Zamiast Murawskiego dostałem piękne logo Legii Warszawa. W ogóle zapomniałem, że można też dostać herby z tego względu, że tak rzadko u mnie wpadają. Miałem chyba 3 Zagłębie Lubin, no ale wreszcie dostałem jakieś inne i bardzo fajne od razu. Legia. Patrzymy dalej. Słowik, Trela, Rymaniak, Socha oraz Bunoza. Widzę, że saszetka podobna do jednej z poprzednich, chyba w poprzednim odcinku, czy tam dwa odcinki dalej. Bazówki to w większości te same chyba były. Nie otwierają się zbyt fajnie te saszetki, całe po prostu w częściach zostają w łapkach. No co to w ogóle jest? Wybaczcie, ale musiałem poza kadr te śmieci z rąk wyłuskać. Mamy Ubi Paripa, Dżalamidze, Grodzickiego, Woźniaka i Gwiazda Andradina jak najbardziej się zgadza i Garguła również. Ten Garguła to ma przejścia w tej Wiśle. Zagrał fajnie chłopak w poprzedniej swojej drużynie, a tutaj jakieś kontuzje, to go trener nie lubi, nie wykorzystuje i tak dalej itp. Teraz już chyba się unormowało, no ale pamiętam, że co chwilę było coś pod tytułem, jakiś odcinek, anegdotka pod tytułem Garguła niższa pensja, to go chcą wymienić, to go chcą wyrzucić. Może przesadzam, ale dużo się swego czasu o nim mówiło. Dźwigała jako ulubieniec fanów. A z bazówek Grzelczak, Gołębiewski, Malinowski, Abbes oraz Szyndrowski. Zostały dwie saszetki. Fajnie, że trafiłem to logo Legii. Zobaczymy, czy tutaj coś będzie fajnego. Nie. Wreszcie się jakoś sensownie otworzyła też saszetka. Gancarczyk, Dosa Junior, Boguski, Cetnarski, Gwiazda Murawski. Fajnie, fajnie. Czyli trafiliśmy Murawskiego tylko jako gwiazda, a nie jako topmastera. I Więzik. No ale to się nie liczy, musi być topmaster. Żeby był dobry odcinek, to musi być topmaster Murawskiego. No i o yeah! I mamy top mistrza kolejnego, tym razem nie jest to Rafał Murawski, tylko super gracz Sebastian Mila.
Po swoich... O proszę, ostatnia karta, 300 z 300. Elegancko, strasznie się cieszę z tego top mistrza, naprawdę. Bardzo lubię tego zawodnika, cieszę się, że się zahaczył w polskiej lidze, bo on próbował chyba trochę transferów po tym, jak fantastycznie grał w europejskich pucharach. Chyba mu tam nie wychodziło za bardzo. Trochę było gadania, że Sebek się męczy i tak dalej. No i w końcu jak trafił do Wrocławia, to się jakoś uspokoił, przestał stresować. No jest podporą i opoką tej drużyny. Lazdins, wybaczcie, jeżeli pokaleczyłem, ale nie kojarzę tego kolesia. Wąkiewicz, Dąbrowski, Stolarski, Guldan i tyle. Dobrze, bardzo dobra, bardzo dobra piąteczka mamy. Mamy kolejnego top mistrza. Drugi, który mi się nie powtarza, plus logo Legii, też fantastyczna karta. Fajnie te loga na tle tych stadionów wyglądają. Całkiem inaczej niż w Champions i fajnie. No to w takim razie zadowolony Lamer, wszystkim życzę miłego dnia i zapraszam do następnych odcinków. Trzymajcie się, pa!